Karoliną, Marciniem, drodzy rodzice, wszyscy goście. Trzeba byłoby to zacząć trochę tak, jak zaczęła to mama, czytając czytanie. I może trochę bardziej zabawnie, no bo <laughs> nie oszukujmy się. Kto z nas nie opowiadał sobie przynajmniej jednego dowcipu, kawału o tym, jak Pan Bóg stworzył kobietę i mężczyznę. No a jak już stworzył, no to wiadomo. No. Raz to stworzył mężczyznę, tak lepiej ktoś mówi, a drugi gorzej. Tam musi się malować, tam jest tam wybrakowany, bo nie ma żebra i tak dalej, i tak dalej. No cóż, postanowiłem, że nie będę mówił większości z nich na kazaniu, bo część jest nieprzyzwoita. Później postanowiłem, że nie powiem żadnego, bo wszystkie już są oklepane. Ale mógłby sobie ktoś pomyśleć, że to już jest tak świat stworzony, że każdy chce rządzić, dowodzić i być lepszy jeden od drugiego. No bo jak już Pan Bóg stworzył, no to teraz pytanie, kto jak został stworzony? Pierwszy lepszy, gorsza, nie, tylko może lepsza, może tak. No i zdarza się. Zdarza się tak też i po wielu czasach od stworzenia, że i dziś. Niektórzy w swoim własnym domu chcą być, tak, chcieliby być kapitanem. Bo dowodzić drużyną, nie oszukujmy się. Każdy chciałby dowodzić dobrą drużyną. Moim, no bo dowodzić drużyną to już jest coś. Albo trener zauważył, albo ktoś mu zaufał. To już jest dużo. No bo przecież dowodzić i być kapitanem to zajęcie dla najlepszych. Trochę się za dużo na pływaniu się nie znam. Ale coś tam o pływaniu słyszałem.
I wiem jedno, że jak jedna osoba chciałaby tylko wiosłować, to na takim pagaju, jakby tylko kręciła w jedną swoją stronę, daleko nie zapłynie.
Masz spokój.
Dobry początek do drugiej części. Nie popłyniesz na jednym pagaju, kręcąc w jedną stronę. Po prostu już zaczniesz się kręcić wokół siebie, wokół własnej osi. I nic temu nie da rady. Żeby odpłynąć, trzeba powiosłować z dwóch stron. A żeby popłynąć szybciej, dobrze jest wiosłować razem. Teraz możecie poczuć się jak na dobrym morzu. Jest jednak taka rzecz. Choć dobre przysłowie norweskie mówi, że nikt nie chce wiosłować, a każdy chce stać przy sterze, to nawet jak się wiosłuje razem, jest jedna ważna rzecz. I o tym będzie ta historia, która trochę to wytłumaczy. Pewnego razu do przewoźnika na rzece, który wiosłował z jednej strony na drugą nie jeden raz dziennie, i przez lata był to dla niego chleb powszedni, zjawił się uczony, który czytał liczne święte i mądre księgi. Studiował w niejednej szkole na niejednym uniwersytecie. Poprosił, jak to każdy podróżny, żeby go przeprawić. Ale gdy zaczęli płynąć, choć były dwa wiosła, to wydarzyła się rzecz, której nikt nie przypuszczał. Zaczęli tonąć. No i wtedy przerażony wioślarz mówi do uczonego: chwyć za wiosło i płyń. On mu mówi: przeczytałem liczne książki. Znam się na budowie statków, łodzi i okrętów. Wszystko wiem o wyporności, o stateczności. Dokładnie wiem, jak wiosłować. Ale nigdy tego nie robiłem.
Możesz mieć wiosło. Możesz już wiedzieć, że żeby razem gdzieś dopłynąć, trzeba płynąć razem. Ale możesz tego nie spróbować. I chyba dlatego jest taki moment w Ewangelii Marka, gdzie Pan Jezus wyprawia uczniów samych na morze, na to jezioro Galilejskie. Nie płynie z nimi, nie zastanawia się co, po co, jak, każe im po prostu płyńcie. Ale po co, ktoś by się spytał? By się nauczyli pływać. Ale ktoś powie, no byli przecież rybakami, żeglarzami, znali się na tym. To był ich fach, ich rzemiosło. Nie umieli. Jeszcze nie umieli pływać po oceanie wiary. Można wiele rzeczy umieć technicznie też, teoretycznie też znać. Ale trzeba też umieć płynąć po oceanie miłości. A tego nie da się zrobić w pojedynkę. Jeśli chce się to zrobić, trzeba to zrobić wspólnie. Zrezygnować z tego, kto jest ważniejszy i wziąć się po prostu za ręce razem. I spojrzeć ku celowi razem. I zawołać razem do Boga. Bo wtedy Pan przyjdzie. Do apostołów też przyszedł. Tak jak sobie nikt tego nie wyobrażył, przyszedł krocząc po jeziorze. Nikt tego nie mógł wymyślić. Ale przyszedł. Bo gdy uczyli się płynąć razem, nauczyli się wołać Boga. I małżeństwo to właśnie ta rzecz, która jest niesłychana. Bo krocząc przez życie razem, płynąc przez życie razem, Pan Bóg wam daje możliwość, jakiej nikt inny nie ma. Że gdy zawołacie Go razem, On do was będzie przychodził. I choćby były burze, fale i gromy z jasnego nieba, i nic by nie było możliwe, On na wasze wspólne wołanie przyjdzie.
Zaplecze wam ręce, jak dziś wam zwiąże z tyłu. Raz kolejny. I za każdym razem będzie powtarzał te niesamowite słowa. Odwagi. Ja jestem. Nie bójcie się. Już zdejmę tą czapkę.